Jamendo dot com.
Siemanko, z tej strony Sylwek, witam was w kolejnym odcinku z gry Resident Evil dwa Remake. Po dłuższej przerwie wróciłem do nagrywania, ponieważ miałem dużo spraw do załatwienia, nie miałem za bardzo czasu, także przez dwa tygodnie nic nie nagrywałem, tam dostawaliście odcinki, te takie stare już, które nagrywałem wcześniej. Dobra, tutaj widzę jakiś dokument mamy. Bransoleta z identyfikatorami. Ta placówka badawcza korzysta z najnowszej technologii zabezpieczeń, aby zapewnić bezpieczeństwo pracowników, skuteczność praktyk biznesowych. Wchodzenie i wychodzenie oraz obsługa pewnych urządzeń wymagają noszenia bransolety z identyfikatorem. No i istnieją trzy uprawnienia, no to dobra, tutaj zdobyliśmy sobie te trzy uprawnienia. Tutaj coś o wkładkach yy, piszę. No. Także tak, jest jeszcze jeden taki szczegół, bo pobrałem sobie stroje. Zaraz zobaczymy, czy one już są tutaj dostępne. Chyba jeszcze nie ma. To w następnym odcinku wam pokażę, o co chodzi. Za darmo sobie pobrałem, także nic za to nie płaciłem. Także tak, dobra, tutaj mamy wyższego szczebla wkładkę. I pójdziemy sobie... Pójdziemy sobie tam chyba na zachód już. Jeśli się nie mylę. Na tą część. Zachodnią. Dobra. Lecimy sobie, zobaczymy, co teraz nas czeka. Będzie dużo pojedynków na pewno. Także zaczynamy i kończymy tutaj scenariusz Leona. I przejdziemy do naszej Claire. Okej.
Hopefully the G sample's up here.
No i wchodzimy. Widzimy na starcie, znaczy wziąłem ze sobą miotacz ognia, Magnum oraz shotgun. Shotguna. Mamy dużo kieszeni, gramy na normalu, ale Claire zaczniemy sobie już na hardkorze, żeby było ciutkę trudniej. Dobra, co my tu mamy? Żołnierza oraz kasetę z, z laboratorium. Obejrzymy sobie. Okej. Mamy granat ręczny, trzy sztuki już mamy na tą chwilę. Okej, co, co tu jeszcze się dzieje? Tutaj co trzeba? O S S. To szybciutko sobie odblokujemy. Nie to. O, obejrzyj. O S S.
Dobra. Udało się. O, tutaj mamy kasetkę sobie wrzucimy, bo mamy wideo odtwarzacz.
Got eyes on the G-Virus.
We're going in.
Doctor Birkin, you'll come us quietly.
You think I didn't know you were coming? This is my life's work. I'm not handing over anything!
We have our orders, Doctor Birkin. I'll ask you one more time. Stop! Hold your fire! What the fuck were you thinking? Our orders were to bring him in alive! We're in, sir, but we had a snafu. Target resisted. We had to take him out. That's correct, sir. Roger that. Just the samples, then. Let's move.
Tak więc widzimy, jak to się wszystko wydarzyło.
So those were G samples.
Tak, to były próbki wirusa G. Tą całą akcję. Dobra, William Birkin, skrzynka odbiorcza. Nadawca Jane Doyle. Wstrzymane badania nad G. Umbrella Corporation podjęła decyzję o wstrzymaniu badań nad wirusem G prowadzonych w podziemnym laboratorium w Nest. Przerwano finansowanie projektu, a dyrektor William Birkin został usunięty ze stanowiska. U, grubo. Nadawca B E. Tematu brak. Dziękuję za wiadomość, doktorze Birkin. Szefostwo wykazało zainteresowanie wspomniano przez pana ewolucją, ewolucji, nie, jak to? Ewolucją bronią biologiczną. Koszty nie grają roli. Nasza firma dysponuje największymi funduszami w U S A. Richard Kersel. Gratulacje. Z radości, z radością przyjąłem informację, że G jest w połowie gotowy. Dziwne, że zgłosił pan tego do... Dziwne, że nie zgłosił pan tego do laboratorium w, w centrali Umbrelli. Ale nie będę drążył tego tematu, proszę o wysłanie wyników. Także chciał wszystko dla siebie zachować. Proszę się nie martwić, wykonał pan mnóstwo dobrej robo-, roboty przy G. Ale my zajmiemy się resztą. Nadawca Jo-, John Doyle.
Napomnienie. Istnieje podejrzenie, że naruszył pan warunki umowy z Umbrella Corporation. Nie ma wątpliwości, że przejął pan kontrolę nad projektem G i bez upoważnienia kontrolował, kontaktował się z armią U S A. Proszę o odpowiedź na wezwanie komisji śledczej w ciągu dwudziestu czterech godzin. Także widzicie, tutaj dupa mu się paliła. Birkinowi wziął wszystko, zaczął sam robić. Dobra, tutaj już te dwie rzeczy możemy sobie wyrzucić. Nie, nie będą nam potrzebne. Okej. Chciał Birkin wszystko sam zrobić. No ale niestety. Mamy roślinkę. Tutaj coś mamy. Tak jest, proch strzelniczy. W ogóle mam tyle tych prochów, chyba sobie wrócę i wykonam jakieś te amunicje. I tak chyba zrobię. Zobaczcie, ile tego jest. Tu proch strzelniczy, tu w ogóle sobie połączymy ten z tym. Tak jest, utworzymy sobie dużo amunicji do Magnuma. Hop. Jeszcze tutaj mam do pistoletu, znaczy do pistoletu zwykły proch strzelniczy. Sobie wykonamy do shotguna. Dobra. Schowam paliwo rakietowe, przeładuję sobie miotacz ognia. Dobra. Paliwo rakietowe, no, dobry pomysł. No i co? I to by było na tyle, tak? Granaty. Dobra, lecimy dalej. Prysznic. Co my tutaj mamy? Eksperymenty, zobaczcie.
Dziennik badań. Obserwacja wzrostu embriona. Obiekt czterysta czterdzieści dziewięć. Po wszczepieniu obiektowi embriona G wykonaliśmy pięćdziesięciocentymetrowe nacięcie do klatki piersiowej od brzucha i rozpoczęliśmy obserwację. Przy pomocy zespołu medycznego utrzymaliśmy obiekt na poziomie przytomności między piętnastym przytomnym a G C S dziesięć. Poziom ten jednak uległ pogorszeniu i dalsza obserwacja nie była konieczna. Obiekt został zutylizowany. Czyli co, tutaj jakieś te obiekty, tak? Są opisywane właśnie o te. <coughs> Przepraszam.
That was easy. All right, now back to A.
Mamy próbkę wirusa,
Yeah.
ale nie mogę jej zobaczyć.
Attention, unauthorized removal of a level four virus detected. Facility lockdown initiated. Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete.
Chyba się zanosi na walkę, coś mi się tak wydaje. To łączymy sobie.
Attention,
Teraz tak, to schowamy. Weźmiemy sobie spray leczniczy. Naboje. Hop.
unauthorized removal of a level four virus detected. Facility lockdown initiated.
Tak przygotowani pójdziemy na bitwę z tyrantem.
Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete. Attention, unauthorized removal of a level four virus detected. Facility lockdown initiated. Self-destruct.
No. Jest i on.
You again.
Move! He's mine! This has to end.
What the hell's going on?
I'm sorry, William. You left me no choice.
Attention, unauthorized removal of a level four virus detected.
You called this thing William.
Facility lockdown initiated.
Why?
Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete.
It shouldn't have been like this. It's Umbrella's fault, this whole mess.
Attention, unauthorized removal of a level four virus detected.
Your umbrella, too.
Facility lockdown initiated.
You're telling me you weren't involved in this.
Yes.
Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete.
But we never meant for this to happen!
Attention, unauthorized removal of a level four virus detected.
Then tell me everything. Right from the start.
Facility lockdown initiated.
You don't get away that easily.
Good God, William. What have you done?
So you made this monster.
We made the G-Virus, but we never intended this to...
You can spin it any way you want. You're still responsible. The hell? Oh, shit. What are you doing?
We can't let him get away!
Ugh. All right. We end this here.
No i zaczynamy. Dobra, trzeba mu ostrzeliwać oczy.
Class A breach detected. Lab quarantine until target is neutralized. Is complete.
I to na plecach tak samo.
Unauthorized removal of a level four virus detected. Facility lockdown initiated.
Dobra.
Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete.
Dostał.
Attention, unauthorized
O kurcze.
Facility lockdown initiated. Self-destruct sequence will begin.
Dobra, i teraz go palimy dziada.
Unauthorized removal of a level four virus detected. Facility lockdown initiated. Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete.
No, także tak trzeba go ogłuszać.
Attention, unauthorized removal of a level four virus detected. Facility lockdown initiated. Will begin when lockdown is complete.
Dobra, dostał. O, wkurzył się.
Attention, unauthorized removal of a level four virus detected. Facility lockdown initiated. Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete. Attention, unauthorized removal of a level four virus
Ale mnie... Dobra.
Self-destruct sequence will begin when lockdown.
Muszę użyć spraya. Kurde, tylko jednego wziąłem.
Unauthorized removal of a level
Dobra, i teraz szybko. Palimy go.
Facility lockdown initiated. Self-destruct sequence will begin when lockdown
Okej.
Four virus detected.
Co my tu mamy?
Facility lockdown initiated.
Chyba paliwo rakietowe.
When lockdown is complete.
Granat. Gdzie on jest? Idzie. Dobra, trzeba się schować.
Self-destruct will begin when lockdown is complete. Facility lockdown initiated.
Cholera jasna.
Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete.
Robi się nieciekawy, moi drodzy.
Unauthorized removal of a level four virus detected. Facility lockdown. Self-destruct
No ależ dałem ciała. O Jezu. Także widzicie, trzeba ostrzelać mu te oczy, nie? Tak jest, oczy na ciele G to dek dekoracje. Zniszczy wszystkie, aby uczynić go poddanym na ataki.
when lockdown is complete.
Wezmę sobie jeszcze te spraye lecznicze.
Attention, unauthorized removal of a level four
Dobra. Miesz- a może mieszanki ziół, o.
virus detected.
No i super.
Facility lockdown initiated. Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete.
No i teraz wracamy, także widzimy się już przy samej walce.
Attention, unauthorized removal of a level four virus detected. Facility lockdown initiated. Class A breach detected. Lab quarantine until target is neutralized.
Kurczę.
Unauthorized removal of a level four virus detected. Facility lockdown initiated. Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete. Attention, unauthorized removal of a level four virus detected. Facility lockdown initiated.
Ja cię nie mogę.
Is complete.
Wstawaj, Leon. Ale lipa. Nie no, shotgun to jest do dupy, także shotguna nie używajcie, od razu wam mówię.
Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete. Attention, level four virus detected. Facility lockdown initiated. Self-destruct sequence will begin when lockdown.
Nie mogę coś wcelować się. Dobra. Nie.
Attention, unauthorized removal of a level four virus. Facility lockdown initiated. Self-destruct sequence will begin when lockdown.
Niech się smaży, dziad.
Attention, Four virus detected. Facility lockdown initiated. Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete.
Ale szczęście.
Attention!
Dobra, dostał.
Unauthorized removal of a level four virus detected. Facility lockdown initiated. Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete.
I szybko go smażymy.
Unauthorized removal of a level four virus. Facility lockdown initiated. Self-destruct
Jak widzicie, jak wziąłem tą mieszankę ziół, to mam też odporność tutaj w dolnym prawym rogu na obrażenia.
is complete.
Trzeba zmieszać wszystkie trzy zioła razem, aby ona zadziałała.
Initiated. Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete. Attention! Unauthorized removal of virus detected. Facility lockdown initiated. Self-destruct
Granatem, tak jest, po nim. Prosta taktyka.
Level four virus.
Już taka prosta, że raz zginąłem, co nie?
Facility lockdown initiated.
Okej.
Self-destruct
Pozbieramy sobie wszystko.
begin when lockdown is complete. Target has been neutralized. Ending quarantine. Unauthorized removal of a level four virus detected.
Tutaj mamy, zobaczcie, ile rzeczy.
Facility lockdown initiated. Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete.
Tego nie mogę zabrać.
Attention!
Ale to nic, przeładuję sobie coś.
Unauthorized removal of a level four virus service level is now operational.
Także shotgun to na pewno się nie sprawdza w tej potyczce.
Initiated. Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete. Attention!
Magnum jest jak najbardziej odpowiednią bronią.
Unauthorized removal of a level four virus detected. Facility lockdown
Cholera, no i co teraz? Paliwo usunę. Bo tutaj mi tylko dwie sztuki zostały.
initiated.
Dobra.
Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete.
No i wszystko. Idziemy do windy. Także widzicie, jak zmieszacie sobie wszystkie trzy rodzaje zioła i użyjecie, to macie wzmocnione, znaczy wzmocnione.
Attention! Unauthorized removal of a level four virus detected. Facility lockdown initiated.
Macie odporności na obrażenia, nie?
Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete.
Jesus. That looks bad.
Feels worse. Believe me.
Talk about what you said. I don't know how much I believe.
Just tell me you'll destroy that G sample.
No, it's evidence. It's going to the F B I.
You trust that bitch?
What's that supposed to mean?
She's not F B I. She's a mercenary. She's gonna sell it. G-Virus is gonna go to the highest bidder.
Oh, that's bullshit.
I hope you're right. But if the G-Virus gets into the wrong hands...
Attention, unauthorized removal of a level four virus detected. Facility lockdown initiated. Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete. Unauthorized removal of a level four virus detected.
O, już jest coraz bardziej z nią źle. <clears throat> Okej. Gdzie ja teraz muszę podążać?
Self-destruct sequence will begin when attention.
Wydaje mi się, że tutaj z powrotem.
Self-destruct sequence initiated. Use the central elevator to evacuate immediately to the bottom level train platform.
Poczekajcie, schowam sobie do skrzyni rzeczy. Eee, teraz tak. A schowam sobie pistolet. Nie będę już go na razie używał. Może to dobrze, może to źle, nie wiem. Okaże się wszystko. Jeszcze sobie porobimy porządki. Weźmiemy również paliwo. Zobaczmy, jak to wygląda. Ok. Jeszcze jeden granat błyskowy.
Self-destruct sequence initiated. Use the central elevator to evacuate immediately to the bottom level train platform.
A, czyli ja muszę w ogóle całkowicie stąd wyjść. Jest Ada.
Self-destruct sequence initiated.
No, ta nawet bransolety nie potrzebuję, tylko chodzi sobie z tym pistolecikiem. Nie no, nieźle, mogą nam to dać.
I was just thinking about you.
That makes two of us. I was getting worried.
No, we make a good team. I gotta ask you something.
Way's clear. Please, tell me you got it.
Oh, I got it.
Let me verify the G sample when we get the hell out of here.
Before we do that, I ran into Annette. And she claims you're not F B I.
Oh, Leon.
Why couldn't you just hand over the sample?
Because I realized, as much as I wanted to trust you, I didn't.
I really hoped it wouldn't end up like this.
So that's all this was. I was just some pawn to you.
Look, I'm just doing my job.
And I'm doing mine, so drop that damn gun! I'm taking you in.
Hand over the sample, Leon. I don't want to hurt you.
Then you shoot me. But I don't think you can. Ada!
No one gets that sample now. Uh,
Hold on. I think I can... Oh, shit!
Forget it.
Shut up, I've got you.
It's not worth it.
Don't do this.
Take care of yourself, Leon.
No!
Bardzo znany obrazek z oryginału. Tam też Ada ginie, spadając w przepaść.
Attention, self-destruct sequence initiated. Use the central elevator to evacuate immediately to the bottom level train platform.
Dobra.
Attention, self-destruct sequence initiated. Use the central elevator to evacuate immediately to the bottom level train platform.
Zobaczcie. Niesamowite detale.
Attention, self-destruct sequence initiated.
Dobra, włączył nam się czas. Widzę, że mamy dziesięć minut na ucieczkę
Use the central elevator to evacuate immediately to the bottom level train platform.
z laboratorium.
Attention, self-destruct sequence initiated. Use the central Elevator to evacuate immediately to the bottom level train platform.
Uwaga, zaczynamy. Spray leczniczy.
Attention.
Bardzo dobrze.
Self-destruct sequence initiated. Use the central elevator to evacuate immediately to the bottom level train platform.
What's that?
Attention.
Claire!
Self-destruct sequence initiated.
Leon?
Use the central elevator to evacuate
You're down here too!
Yeah, but the whole place is coming down.
immediately to the bottom level train platform.
Listen to me. You need to get out. Fast.
Attention.
Yeah.
Self-destruct sequence initiated.
There's a way out.
Use the central elevator to evacuate immediately to the bottom level train platform.
We can make it. Where are you now?
Claire, are you still there?
Attention.
Leon?
Self-destruct sequence initiated.
Hey, Leon, you're breaking up.
Use the central elevator to evacuate immediately to the bottom level train platform.
Forget about me. Just get out of here. <sighs> Damn it!
Jest nasza Claire. Dobra, musimy ją znaleźć i uciekać.
Nine minutes until detonation.
Nóż bojowy.
To evacuate immediately to the bottom level train platform.
Ło, już się zaczyna wszystko.
Attention.
Ale wiecie co?
Self-destruct sequence initiated.
Pół godziny to już, to już i tak za dużo. Także czekajcie na następny odcinek, na końcowy etap.
Use the central elevator to evacuate immediately to the bottom level train platform.
Widzimy się. Na razie, cześć.